Jest dla Państwa bardzo radosna wiadomość. Oto jeden z najbardziej komentowanych dokumentów Kościoła w dwa tysiące piętnastym roku. Można powiedzieć, że nie tylko w Kościele, ale i też na świecie. Tym bardziej, że ten dokument dotyczy miliarda dwustu milionów osób. Ktoś by pomyślał, ale okazuje się, że nie. Ten dokument nie dotyczy. Dlaczego? Bo dzisiaj zadajmy sobie trzy pytania. Pierwsze, status tego dokumentu. Po drugie, dlaczego polskie tłumaczenie? I po trzecie, jak patrzymy na ten dokument y, miesiąc i trzy tygodnie po y, ogłoszeniu, po zakończeniu synodu. Na początku status tego dokumentu. Więc idźmy do źródła. Co mówi kodeks prawa kanonicznego na temat synodów? Jak wiemy, same synody są tak naprawdę od pięćdziesięciu lat. Nawet mówią niektórzy, że sobór teraz byłby ma-, mało możliwy, bo jakby Sobór Watykański drugi to jest inny, bo są wszyscy biskupi, tu są delegaci. Co mówi nam kodeks prawa kanonicznego na temat synodu? Więc mamy takie zdanie, że synod jest zebraniem biskupów i po to, żeby z różnych stron świata, którzy zbierają się w określonych terminach, ażeby pobudzić ścisłą łączność między biskupem Rzymu i biskupami, jak również temuż biskupowi rzymskiemu świadczyć pomoc swoją radą. Czyli świadczyć radą, to jest jedna rzecz. Druga, że rozpatrywanie przedstawionych mu spraw i wysuwanie wniosków, to znaczy temu synodowi, nie jest zaś ich rozstrzyganie i wydawanie dekretów. Chyba że w pewnych wypadkach zostanie on wyposażony przez biskupa rzymskiego w głos decydujący, wówczas biskup Rzymu ma prawo zatwierdzić decyzję synodu. Czyli to jest tak naprawdę poradnik na temat rodziny dla Ojca Świętego i dla każdego z nas. Tylko poradnik. Zasadniczo takie dokumenty nie ujrzały, nie wcześniej nie, nie były publicznie udostępniane. To było tylko rada dla Ojca Świętego Franciszka. I dlatego tak, więc to jest, status tego dokumentu to jest poradnik dla papieża i nam przez papieża udostępniony. Teraz tak, dlaczego polskie tłumaczenie? Przypuszczam, że wszyscy tutaj obecni pamiętają dyskusję na temat punktu osiemdziesiątego piątego, czyli kwestia Komunii Świętej dla osób rozwiedzionych. Tak czy nie, jak będzie, jak nie będzie. Kiedy otworzymy ten dokument na punkcie osiemdziesiątym piątym, dzisiaj dwa razy ten punkt czytałem, to zobaczymy, i to Państwo też mogą zobaczyć w swoich egzemplarzach, że w tym punkcie osiemdziesiątym piątym, który jest tutaj, nie ma słowa Komunia Święta, nie ma słowa Eucharystia. Dlatego chodziło o polskie tłumaczenie, żeby zobaczyć cały kontekst tego dokumentu. On naprawdę mówi o tym, żeby towarzyszyć osobom rozwiedzionym, być blisko nich, żeby ich włączać też w życie Kościoła, tak jak mówił Familiaris Consortio, punkt osiemdziesiąty czwarty, ale to nie chodzi o Komunię Świętą. I dlatego chodzi też o to, żeby ludzie tutaj w Polsce mieli okazję zapoznać się i wiernie zobaczyć. A o czym mówi ten dokument tak naprawdę? Jak patrzymy, kiedy już ten pył z tych, prawda, tych dyskusji, prawda, tak trochę, prawda, opadł, co jest w tym dokumencie?
Jestem właśnie świeżo tutaj, zapoznałem się z tym dokumentem. Na przykład dokument, sami ojcowie synodowi mówią tak. Z pokorą przekazujemy jemu, Ojcu Świętemu, owoce naszej pracy, świadomi ich ograniczeń. Ale dokument jest bardzo konkretny, tak jak papież Franciszek zresztą. Na przykład w punkcie piętnastym, i to przypuszczam, że może dotyczyć też niektórych z nas tutaj obecnych, piszą ojcowie synodalni. Dzień pracy jest długi i często obciążony długim czasem dojazdu. Potem poszanowanie lokalnego ekosystemu, strzeżenie więzi między pokoleniami. Punkt osiemnasty. Ponadto dziadkowie często współpracują ze swoimi dziećmi w kwestiach ekonomicznych, wychowawczych i w przekazywaniu swoim wnukom wiary. Dlatego to są bardzo praktyczne rzeczy i to jest zachęta, żeby nie dać się wprowadzić tylko w jedną narrację. Tym bardziej, że Ojciec Święty Franciszek w poniedziałek, w niedzielę zaczyna się synod, w poniedziałek pierwsza sesja, a w, we wtorek Ojciec Święty mówi, żeby nie sprowadzać do jednego tematu synod, synodu i dokumentu, więc to jest bardzo bogaty poradnik dla rodziny po polsku. I on jest przekazywany, już jest na stronie episkopat kropka p l. Zachęcamy do czytania, może po świętach będzie czas nawet, żeby sobie rodzinnie poczytać nawet niektóre fragmenty.